Think about me one more time before you go. Someday you'll know.
Mniej więcej 2 lata temu nagrywaliśmy pierwszy film na nasz kanał i był to film o poszukiwaniu działki. A dzisiaj możemy Was już powitać z wnętrza naszego nowego domu. Ja jestem Ania.
A ja Radek i dzisiaj opowiemy Wam o tym, co działo się w naszym życiu przez ten ostatni czas bardzo burzliwy.
No i w życiu, i w domu przede wszystkim, bo pewnie to Was <laughs> bardziej interesuje.
I w domu.
Priorytetem tych ostatnich kilku tygodni, a nawet miesięcy była możliwość nocowania w tym domu, bo jak wiecie, mamy tu jednak dosyć daleko. Mieszkanie mamy w Warszawie, tutaj mamy, jak policzyliśmy, wcale nie 70 km, tylko w sumie 80, więc odległość jest całkiem spora i takie codzienne dojeżdżanie albo dojeżdżanie kilkakrotnie w ciągu tygodnia.
No, jest często bardzo męczące i zajmuje bardzo dużo czasu, no i teraz również sporo kosztuje.
A żeby można było w domu nocować, to są potrzebne przede wszystkim dwie podstawowe rzeczy.
Tak, na pewno musimy mieć łazienkę.
I na pewno musimy mieć podłogi, żeby jednak nie biegać po betonie.
Tak, po betonie.
Mieliśmy w sumie już tak naprawdę, kiedy to było, Radek, we wrześniu, podłogę gotową na dole, bo to na dole mam...
Tak, podłoga na dole była na etapie kładzenia płytek, więc to są płytki, więc zostały zrobione w etapie prac brudnych i to mieliśmy, tak?
I to mieliśmy gotowe. Mieliśmy podłogi też w takim razie w łazienkach, w pralni. To wszystko gotowe.
No ale została nam do zrobienia podłoga na piętrze, czyli sypialnię i gabinet.
I korytarz, i garderoby.
I
I tutaj, jeżeli ktoś nas śledził wcześniej, to wie, że zdecydowaliśmy się na wykładzinę. O tej wykładzinie pewnie będziemy mieli okazję opowiedzieć przy jakiejś innej okazji.
tak, dokładnie i w szczegółach.
Jeżeli jesteście tym tematem zainteresowani, to dajcie znać w komentarzach. Nakręcimy taki filmik, jeżeli będzie trzeba.
Tak, a co jeszcze warto powiedzieć, no to podłoga nasza to ogrzewanie podłogowe i tutaj też to ogrzewanie podłogowe nas mocno ograniczało w wyborze tej powierzchni.
Tak, bo zależało nam na tym, żeby ta podłoga była jednak dostosowana do potrzeb ogrzewania podłogowego i efektywne, tak, żeby to było wszystko w sumie.
Czyli efektywna.
No i co druga sprawa, łazienki. Łazienki jednak musiały być gotowe, bo jak tu nocować, jeżeli nie da się później nawet umyć zębów, prawda?
Albo wykąpać.
Albo wykąpać. No fajnie jednak, jeżeli na takiej budowie da się wziąć chociaż prysznic.
No tak, na budowie, jak to na budowie, dużo pyłu, dużo brudu, czy na zewnątrz, czy wewnątrz. Wewnątrz to już zdecydowanie mniej, ale na zewnątrz prace powodują, że rzeczywiście często jesteśmy mocno ubrudzeni.
No i jednak wykąpać się trzeba. I łazienki też się udało fajnie zrobić. Łazienki były gotowe, myślę, że też jakoś na przełomie września-października, prawie gotowe, tak? Jakieś ostatnie prace tutaj trwały.
Tak, no to jeszcze oczywiście różne detale cały czas są uzupełniane, bo one tak naprawdę to jeszcze wymagają pewnie różnych szczegółów.
Tak, i to, ale tak, żeby już dało się tych łazienek używać, no to myślę, że
Tak, no to rzeczywiście był październik.
to był październik, no może koniec października, tak?
Koniec października.
Już teraz tak naprawdę z perspektywy czasu te granice tam się mocno, mocno zacierają. Ale tak, to już mieliśmy dosyć szybko gotowe. I na początku nocowaliśmy tutaj raczej sporadycznie, prawda? Tylko wtedy, kiedy rzeczywiście zachodziła taka potrzeba.
Wtedy, kiedy brakowało czasu, wtedy, kiedy fachowcy przychodzili na przykład bardzo wcześnie rano do pracy i trzeba było im pewne rzeczy wyjaśnić, trzeba było z nimi porozmawiać i w ogóle dograć wszystkie elementy instalacyjno-montażowe. No i to rzeczywiście bardzo pomagało.
Początkowo, kiedy my tu zaczęliśmy mieszkać, nocować częściej, czyli gdzieś tak w listopadzie, nie mieliśmy tak naprawdę podstawowych rzeczy, czyli mieliśmy te podłogi i łazienki, ale nie mieliśmy oświetlenia w większości pomieszczeń,
Tak, kilka gniazdek zamontowanych elektrycznych do podłączenia jakichś lampek, które oświetlą nam drogę na przykład do toalety.
ale tylko jakieś strategiczne.
No nie mieliśmy nawet stołu czy krzeseł, tak? Nie chcieliśmy wstawiać czegoś, co jest bardzo brudne, pobudowlane i nie wygląda dobrze, więc z tymi elementami czekaliśmy.
Bardzo mocno, tak. Tak, czyli jedliśmy śniadania na podłodze, mieliśmy czajnik też ustawiony na podłodze, jakiś opiekacz do kanapek, żeby w ogóle móc coś ciepłego sobie czasami przegryźć.
Czajnik na podłodze, też na podłodze, czyli w stylu japońskim śniadania i tak to wyglądało.
<laughs> Tak. Ale stopniowo to się wszystko zaczęło stabilizować, zaczęło nam przybywać w domu różnych rzeczy, łącznie z oświetleniem, łącznie z gniazdkami.
Tak, no trzeba powiedzieć o tym, że to, że tutaj mogliśmy przenocować, to pomagało nam również właśnie w stopniowym, drobnymi kroczkami wykańczenia tego mieszkania, tak? Czyli montowania właśnie takich gniazdek, uzupełniania rozdzielnicy elektrycznej, montowania poszczególnych punktów oświetleniowych, lamp oświetleniowych. To wszystko mogło dzięki temu powstawać trochę szybciej, mniej czasu traciliśmy na dojazdy.
Mogliśmy też na bieżąco pewne rzeczy mierzyć, przymierzać, wybierać, później znowu je też instalować, wszystko czyścić też po tej budowie, tak?
Tak? Tak, sprzątanie to był <laughs> bardzo ważny element, tak, o którym nie powiedzieliśmy.
Bo sprzątanie też zajęło sporo czasu i cały czas jeszcze w sumie pojawiają się jakieś miejsca do doczyszczenia, tak?
Cały czas to jest etap, tak, do czyszczenia.
Bo się okazuje, że gdzieś tam coś przeoczyliśmy. Mamy na przykład w łazience takie płytki o wzorze lastryko, na których te różne jeszcze pobudowlane zanieczyszczenia łatwo się są w stanie ukryć, więc coś tam jeszcze od czasu do czasu gdzieś może wyjść. No i to, że jesteśmy tutaj na miejscu, pozwala nam się zajmować tym w sumie na bieżąco i nie tak bardzo już inwazyjnie, jeżeli chodzi o nasze prywatne życie. Chociaż tak naprawdę nasze prywatne życie jest w tej chwili mocno zdominowane jednak
Tak, ciągle przez tą cały czas budowę.
przez to, co tutaj się dzieje.
Tak. Tu jeszcze warto powiedzieć też o tym, że na zewnątrz jest ciągle tak naprawdę mało zrobione i te prace również prowadzimy na zewnątrz.
Trwają.
Tak? I tu jest dużo prac gruntowych, dużo prac porządkowych, sprzątania tak samo i to zajmuje sporo czasu.
Tak, jeszcze od nas wyjeżdżają kolejne śmieci Tak naprawdę, pomimo tych kontenerów, tam chyba dwóch, które zostały wywiezione z odpadami i tego wszystkiego, co wcześniej przesegregowaliśmy.
Cały czas jest ich całkiem sporo.
Znowu wczoraj było segregowanie odpadów. W międzyczasie też zajmujemy się trochę ogrodem, bo już trochę tego ogrodu mamy i on też wymaga od nas w sumie już teraz na samym początku sporo uwagi, bo też trzeba i o niego trochę zadbać i trochę w nim posprzątać. To może zróbmy takie podsumowanie tego, co tutaj powstało, co tu się udało nam zrobić,
Przez ten ostatni czas, kiedy nas nie widzieliście.
bo działo się bardzo dużo. Czyli tak jak powiedzieliśmy, powstała, ja tu będę patrzeć na notatki, bo to naprawdę <laughs> nie sposób jest o tym pamiętać. Tak jak mówiliśmy, mamy podłogę również na górze, to jest wykładzina podłogowa, miękka. Mamy również drzwi wewnętrzne, wszystkie.
Tak, montaż drzwi nastąpił. W każdym pomieszczeniu już są drzwi docelowe.
Tak, część z tych drzwi to są drzwi takie tradycyjne, bezprzylgowe.
Ale bezprzylgowe, a część to są drzwi ukryte.
Część to są drzwi ukryte. Oczywiście o drzwiach też możemy zrobić osobny odcinek, <laughs> jeżeli byście chcieli. I też naprawdę jest dużo do opowiadania w sumie, jeżeli chodzi o te drzwi.
Tak. Bo przygotowania były dosyć mocne i tutaj sporo takich nietypowych rozwiązań zastosowaliśmy i możemy rzeczywiście o tym, warto by było może o tym opowiedzieć.
I o ekipach też trochę, tak, i o firmach.
I o ekipach też.
No dobrze, czyli tak, mieliśmy drzwi, przyszły nam również meble w zabudowie, ale może to o tym później powiemy.
Tak.
Pojawiło się też trochę mebelków takich, które składaliśmy sami, nie?
Tak, takich mebelków no z Ikei, tak naprawdę z Ikei, które składaliśmy wspólnie całą rodziną.
Ikeowych. Co jeszcze? Jest trochę jeszcze takich mebli, które są tak naprawdę z odzysku, bo zdecydowaliśmy, że pewne rzeczy po pierwsze ze względów finansowych nie chcemy teraz kupować.
Tak. Tak, nie jesteśmy w stanie nawet kupić, więc zastosowaliśmy rozwiązania nazwijmy, z odzysku.
Tak, z odzysku. A po drugie też w sumie niektórych rzeczy nie chcieliśmy, nie byliśmy w stanie wybrać, bo tak, i
Tak. No brakowało czasu również na te wybory, tak? Bo tyle rzeczy wybieramy, że niektóre mogą sobie poczekać.
niektóre mogą poczekać, tym bardziej, że je mamy i tym bardziej, że możemy je odzyskać.
Muszą poczekać.
Mieliśmy sporo takich rzeczy, które gdzieś tam były poutykane u rodziców na działce, które pochodziły z naszych starych mieszkań.
Tak.
Tak odzyskaliśmy sofę, która teraz stoi w naszym salonie. Co ciekawe, sofa jest tak duża, że zmieściły się tylko dwa segmenty w tym obecnym salonie, <laughs> a jeden segment jeszcze został, bo on już gdzieś tam za mocno zawalałby nam przestrzeń. Teraz z perspektywy czasu myślę, że chyba ta sofa była ogromna w tamtym naszym pierwszym mieszkaniu. Mamy jakiś stół, który został pozyskany ode mnie ze starego biura. Fotele konferencyjne również kiedyś były fotelami biurowymi, teraz służą nam służą nam w jadalni. No takich elementów, które gdzieś tam przystosowaliśmy, jest sporo. O, materac, na którym śpimy, nie?
Materac również pochodzi z naszej działki.
To jest materac działkowy.
Tak.
To jest materac działkowy i też na nim na razie śpimy, bo nawet nie wybraliśmy jeszcze łóżka, <laughs> które będziemy kupować, a spać na czymś trzeba.
To zdecydowanie jest to podstawowy element.
Także takie elementy gdzieś tam się u nas znalazły. Ja sobie zrobiłam biurko do mojej, bo ja pracuję zdalnie, więc do mojej pracy zdalnej zrobiłam sobie biurko z nowego blatu z Ikei oraz starych szafek przemalowanych na jaskrawy kolor, który zobaczymy, jak długo tutaj postoją, ale myślę, że przez jakiś czas,
Ale wyglądają naprawdę fajnie. Wyszło to bardzo ładnie i wcale nie wygląda na to, że trzeba by było to zmieniać.
myślę, że przez dłuższy czas tak one tutaj jednak zostają.
Tak.
Było to zrobione w drodze trochę takiego eksperymentu. Także takie rzeczy tutaj się u nas też pojawiły. I patrzę jeszcze na listę, co tutaj u nas się pojawiło.
No tutaj pojawiło się na pewno bardzo dużo elementów elektrycznych, no bo tą część zostawiliśmy dla siebie, to znaczy na tym się znamy, więc możemy to zrobić.
Dla Radka. <laughs> Znaczy, no mów za siebie, tak?
No mówię za siebie, ale w liczbie mnogiej, bo zawsze sobie pomagamy, więc tutaj dużo elementów rozdzielnicy elektrycznej powstaje też na bieżąco.
<laughs>
A oczywiście mówimy tu o montażu wszystkich akcesoriów typu gniazda, typu łączniki, cały system smart home, który też wymaga programowania i naprawdę wbrew pozorom sam montaż to jest mała część, a programowanie tego systemu, żeby pracował automatycznie, autonomicznie, to też wymaga bardzo dużo pracy i tutaj spędzam sporo czasu przy komputerze programując te rozwiązania.
A ja muszę ze swojej strony powiedzieć, że z tego systemu jestem wybitnie, bo przeszliśmy już przez różne rozwiązania smart home'owe, jak się domyślacie, i z tego systemu jestem super zadowolona, dlatego że on jest mega łatwy w obsłudze i intuicyjny, więc
Tak, i rzeczywiście łączy wszystkie elementy, prawda? Łączy wszystkie elementy w jedną całość i zarządzanie przez telefon, czy tak naprawdę brak zarządzania tego, bo samo wszystko działa, jest podstawową zaletą rozwiązania.
tak. No i o tym systemie pewnie też kiedyś opowiemy.
Też powinniśmy o tym opowiedzieć. No ale tak, idąc dalej, to oczywiście całe okablowanie sieciowe, które również jest w budynku, sieć Wi-Fi, którą trzeba było też uruchomić, podłączyć, to wszystko powstawało krok za krokiem, to wszystko działa, przyłączony internet, dom funkcjonuje.
No i takie prowizoryczne rzeczy, jak gniazdka, których jest po prostu całe multum i które gdzieś tam są domontowywane wieczorami przez Radka po kilka.
Tak. Po kilka, tak.
Co jeszcze? Paski LEDowe, tak, które gdzieś tam się pojawiają.
No tak, paski LEDowe cały czas, czyli oświetlenie cały czas uzupełniamy, bo tej pracy jest sporo, lutowanie, przyklejanie, montowanie dyfuzorów, to jest praca taka dosyć pracochłonna i wymagająca precyzji, więc to powstaje rzeczywiście Dzień za dniem, <laughs> tydzień za tygodniem, wtedy kiedy jest na to czas. To wymaga również jakiejś tam logistyki, doboru komponentów, te elementy stopniowo przyjeżdżają, więc prace się cały czas toczą.
Tak, bo to na niektóre rzeczy trzeba całkiem sporo poczekać jednak, żeby do nas dojechały.
Tak.
No i w międzyczasie też trochę takich dupereli się pojawia w domu, czyli różnego rodzaju wieszaczków, uchwytów na papier toaletowy i tego typu drobiazgów, no, które też mimo wszystko trzeba wybrać. I nawet takiemu drobnemu haczykowi to czasami trzeba poświęcić całkiem sporo czasu, żeby go wybrać,
No tak, żeby zamontować ładnie, dokładnie w tym miejscu, w którym trzeba, <laughs> żeby nie raziło, że jest coś krzywo.
żeby tego wyboru dokonać sensownie.
A precyzja to jest tak naprawdę czas, tak?
Tak, to wszystko zajmuje czas. Uzupełniamy dom o jakieś nowe ręczniki. Co, nie mamy na przykład nowej pościeli, ale na to już czasu nam totalnie nie starczyło. Zresztą nie mamy nowego łóżka, więc nowa pościel nam nie jest do niczego potrzebna.
To jeszcze nie ten czas, tak? No rzeczywiście.
Także sporo takich drobiazgów gdzieś tam się w domu pojawia. Również czysto użytkowych, takich, które gdzieś tam do codziennego życia nam są potrzebne.
Tak, a jeszcze bym powiedział o tym, że elementem takim, który też powoli, powoli się dzieje, to są reklamacje różnych urządzeń, które może nie do końca pracują tak jak trzeba i o to też trzeba zadzwonić, przypilnować fachowca, doprosić się, żeby w końcu przyjechał i pewne rzeczy poprawił.
No i był pewien fachowiec, z którym się nie udało jednak.
Tak, był jeden fachowiec i to też warto o tym opowiedzieć, bo w końcu finalnie system rekuperacji zainstalowaliśmy <laughs> samodzielnie.
Znaczy Radek zainstalował.
Samodzielnie zainstalowaliśmy, zamontowaliśmy wszystkie akcesoria, później uruchomiliśmy i podłączyliśmy do systemu zarządzania domem. Wszystko się udało, tak?
Tak.
Okazało się, że wcale nie jest to skomplikowane, a fachowiec niestety zawiódł.
Fachowiec zniknął, tak? On tam położył nam te rury od rekuperacji, też było trochę różnych no, poprawek, <laughs> tak?
Zniknął. Poprawek. Tak, okazało się tak naprawdę, że trzeba było cały, cały czas patrzeć na ręce i tak naprawdę uważam, że warto było tą pracę przejąć i zrobić to samemu, bo na pewno wyszło to lepiej niż spod jego ręki.
Taka kwestia, którą tutaj mam wynotowaną jako kwestię bardzo poważną, to jest kwestia mebli w zabudowie. I my tutaj podjęliśmy decyzję taką trochę chyba na odwrót, bo zdecydowaliśmy, że kuchnię odkładamy w czasie, a w pierwszej kolejności robimy zabudowę w łazience, w pralni oraz w garderobach.
Tak. Tak naprawdę zabudowę na piętrze, tak żeby to piętro zamknąć, tak żeby tutaj już nie było potrzeby takiej, że różni fachowcy się jeszcze pojawiają.
Tak.
To jest strefa prywatna, więc zależało nam na tym właśnie, żeby tę pracę zakończyć.
Żeby tutaj już nikogo tak naprawdę nie wpuszczać na górę, żeby nam się wszyscy tutaj nie pałętali, jak będziemy tutaj spać i funkcjonować.
Obcego, żeby tutaj nie wpuszczać. No właśnie.
Jednak ten dół domu to jest taka strefa bardziej ogólna, przeznaczona dla gości i mniej prywatna, więc myślę, że tam trochę dłużej z nimi przemieszkamy i przetrwamy.
No właśnie.
I dlatego nasza kuchnia cały czas jeszcze się robi. Mamy nadzieję, że będzie na przełomie stycznia, lutego. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
To już niedaleko rzeczywiście. No tak, no ale co w międzyczasie? No jakoś trzeba funkcjonować i nie stawiać tych wszystkich rzeczy na podłodze, więc stwierdziliśmy, że warto na ten czas zrobić taką prowizoryczną kuchnię tymczasową, znowu z odzysku.
Na podłodze.
No i stanęła taka właśnie kuchnia, w której jest i zlew, i stoi kuchenka.
Tak.
Można włożyć podstawowe elementy, mówię o talerzach, o sztućcach, o wszystkich takich rzeczach. Wszystkie szafki są z odzysku.
Tak, znaleźliśmy szafki na OLX-ie, dorwaliśmy jakieś po jakimś biurze.
Tak, znaleźliśmy taki jeden sklep w Warszawie, który sprzedaje rzeczy, które są rzeczywiście takie lekko używane z odzysku i wcale okazało się, że te meble nie są jakieś zniszczone, więc zagościły u nas w domu po kilku drobnych przeróbkach, bardzo dobra cena.
Kupiliśmy je w bardzo dobrej cenie.
Myślę, że może jeszcze później znajdą swojego jakiegoś amatora.
Myślę, że tak, gdzieś tam na jakiejś działce czy gdzieś wylądują pewnie.
Tak, tak. A znakomicie te meble rzeczywiście uzupełniają nasze codzienne życie. No są niezbędne tak naprawdę, żeby tu jakoś funkcjonować i na przykład nie żywić się w jakichś tam punktach zewnętrznych, czy typu pizzeria, czy inna restauracja.
Tak, no bo byśmy byli skazani na jedzenie kebaba na obiad, śniadanie i kolację, tak?
Więc jesteśmy w stanie coś ugotować, wprawdzie na jednym palniku kuchenki, ale dania jednogarnkowe mamy rozpoznane. No tak, ale tak naprawdę tak.
Ale w każdym razie kupiliśmy też, tak, kupiliśmy kuchenkę taką indukcyjną, jednopalnikową, która też uważamy, że nam się przyda w przyszłości, na pewno do jakichś innych,
Tak, przenośna kuchenka zawsze, czy na wyjazd, czy gdzieś, zawsze można ją wykorzystać.
gdzieś tam się przyda. Kupiliśmy najtańszy zlew, zmywak w markecie.
Tak. Baterie też.
Baterię też najtańszą, bateria widać, że jest najtańsza, już się trochę rozwala. Po ilu? 2 miesiącach niecałych?
Po 2 miesiącach, tak.
1,5 miesiąca może ma. No i co? I Radek wykonał jeszcze do tego przepiękny blat z MDF-u,
<laughs> Polakierowany.
polakierowany, który też się sprawdza i przynajmniej jesteśmy jako tako tutaj funkcjonować i jako tako sobie w tej kuchni radzić, zrobić sobie śniadania, kolację i nawet całkiem sensowne obiady.
No ale jest.
Także może nie jest jakoś super komfortowo, ale da się żyć. Ale da się żyć z tą kuchnią. A co jeżeli chodzi o te meble, które już mamy?
No właśnie. Jakie meble mamy? No zrobiliśmy meble w łazience. W łazience pod...
Znaczy, my nie zrobiliśmy osobiście.
No nie zrobiliśmy, tak?
<laughs>
Mamy tutaj dobrego fachowca, który zadbał o te meble. Mamy meble w łazience pod umywalkami i to bardzo ważne, bo tam mieści się...
Tak. To jest jedna szafka, taka długa z szufladami.
Tak, tak, tak.
Tu się mieszczą te wszystkie podstawowe kosmetyki i w zasadzie w tej szafce wszystko, co w łazience się mieści, spokojnie w tą szafkę weszło.
Spokojnie wchodzi.
Nawet jeszcze troszeczkę zostało miejsca. Szafka wyszła pięknie.
Co jeszcze mamy? Pralnię.
No mamy pralnię, estetyczna, biała, czysta, prosta, ale też jest bardzo dużo powierzchni do przechowywania i wszystkie te elementy, które w domu są typu środki czystości, ręczniki, mopy, tak, pojemniki na brudną bieliznę, to wszystko się tam znajduje, o tym też pewnie więcej opowiemy.
Prosta. Tak. Mopy, nie mopy, tak. Pościel cała, ręczniki, to wszystko. Tam też jest pralka, suszarka oczywiście, zlew i obszerny blat.
Tak. I to wszystko jest zabudowane, tak, pod blatem.
I to wszystko, tak, to wszystko jest zabudowane, czyli z jednej strony mamy taką dużą, dużą ścianę do takiego mebla do przechowywania, z drugiej strony jest blat, pod którym mamy pralkę, suszarkę. To wszystko też elegancko się tutaj zmieściło. Jest to całkiem fajnie wykonane, to musimy przyznać.
No i co? Kolejnym elementem są garderoby, dwie garderoby, garderoba przy naszej sypialni i garderoba przy sypialni naszej córki.
Garderoby. Tak, i garderoby wyszły przepięknie. Jedyna rzecz, której tym garderobom w tej chwili brakuje, to jest światło jeszcze. Tam jeszcze są. <laughs> Tak.
Tam jeszcze nie dotarłem, ale to już niedługo, to tutaj od środka wszystko jest przygotowane, kwestia wygospodarowania czasu na właśnie te elementy.
No i co przy okazji warto wspomnieć, że tutaj no, wydaje się, że udało nam się trafić na bardzo dobrego fachowca.
Bardzo dobrego fachowca.
Zobaczymy, jak będzie, ponieważ ta sama osoba, ta sama firma będzie nam wykonywała również kuchnię. Zobaczymy, jak to wyjdzie w przypadku kuchni, no bo kuchnia gdzieś tam chyba jest takim największym sprawdzianem dla stolarza.
No tak, na pewno najbardziej widocznym elementem, bo te inne miejsca są bardziej funkcjonalne, ale dla gości raczej niewidoczne, a ten element rzeczywiście jest na wierzchu.
Tutaj tak. Tak, to on jest po pierwsze ma być bardzo funkcjonalny, a po drugie ma być również bardzo estetyczny. Tu wszystko musi być idealne, no i też nie obywa się bez wyzwań w takiej kuchni. Więc no, mamy nadzieję, że tutaj też nam nasz fachowiec stanie na wysokości zadania.
Tak.
Ja myślę, że możemy nawet go podlinkować w opisie, nie?
Tak, podlinkujemy. Na pewno jeszcze o tych wszystkich meblach, o zabudowie opowiemy więcej, bo one są warte tego, że rzeczywiście jest tam parę takich rozwiązań, które warto zastosować, warto wspomnieć i o tym opowiemy, pokażemy Wam dokładnie te elementy.
O których warto wspomnieć, tak. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co byście chcieli w pierwszej kolejności obejrzeć. Czy chcecie w pierwszej kolejności obejrzeć naszą łazienkę, czy może pralnię, czy garderoby.
Tak. Czy garderoby?
Przy czym warto zaznaczyć, że pewnie garderoby trochę później, bo musi być światełko.
No tak, łazienka w tej chwili praktycznie jest skończona, więc łazienkę można pokazywać. Pralnia jest też skończona, prawie tak naprawdę może jakichś drobnych, malutkich detali brakuje, ale to jest zrobione.
Pralnia też. Tak. Ale to już funkcjonalnie można już to pokazywać, jak to wygląda.
No.
Okej, no ale to nie wszystko, bo jeszcze mamy trochę do zrobienia.
No a jeszcze tej pracy jest dużo do zrobienia, tak? No, oprócz tych elementów, o których wspomnieliśmy, czyli oświetlenie, instalacje, drobiazgi, sprzątanie, to musimy sami, bo będziemy to robili sami, położyć tapety, tak?
Sprzątanie na zewnątrz. Tak jest.
Mamy kilka miejsc, gdzie się znajdują tapety i to zrobimy sami. Na pewno mamy do zrobienia schody i schody, tak, zrobimy na razie tymczasowe.
Na razie zrobimy sobie schody tymczasowe.
To wskazane jest tam z różnych powodów takich technologicznych, żeby tych schodów drewnianych nie robić tak od razu i szybko, więc te schody niech sobie, ten cały dom niech sobie dobrze wyschnie i dopiero wtedy przystąpimy do zrobienia schodów, a w międzyczasie zrobimy pokrycie schodów tymczasowe z tej samej wykładziny, którą wykorzystaliśmy właśnie na podłogę na piętrze.
Tak, no powiedziano od razu. Tak, bo jeszcze tego nie mieliśmy ciągle czasu zrobić.
Tak.
Może
Czekaj, chodzimy po betonie.
wreszcie nam się uda. A w międzyczasie staramy się też trochę odpocząć i troszeczkę zapoznać z okolicą, bo okolicę mamy bardzo fajną.
Tak. Tak, okolica jest ciekawa. Poznajemy najpierw na Google Maps, a później odwiedzamy różne fajne miejsca, które tutaj się znajdują i cała okolica tutaj nadrzeczna jest na pewno godna polecenia. Oglądamy, poznajemy, relaksujemy się i tutaj jest naprawdę co poznawać.
Jest co poznawać, co oglądać. Najśmieszniejsze jest to, że my tu tą okolicę znaliśmy, nie tylko najbliższą, ale gdzieś tam dookoła. Przynajmniej wydawało nam się, że ją trochę znamy, a okazuje się, że znaliśmy ją bardzo powierzchownie.
Przynajmniej tak powierzchni.
Jest to mnóstwo rzeczy do obejrzenia, bo mamy w okolicy dwie piękne rzeki.
Dużo lasów.
Mamy ogromne, tak, obszerne lasy, w których jest dużo zwierząt. Okazuje się, że w naszych lasach tutaj są nie tylko na przykład łosie, ale też ostatnio się dowiedzieliśmy, że również wilki, więc pewnie trzeba trochę uważać.
Tak, no tak, a przy rzece to co? Bobry na przykład, tak? I tutaj te wszystkie pozostałości, tak, po działalności bobrów możemy obserwować, a ptaki, tak, to też jest takie zwierzątko, które tutaj nas odwiedza bezpośrednio już blisko domu.
Mnóstwo ptactwa, bobry, tak. Tak, bo zawiesiliśmy im takie kulki tłuszczowe, żeby sobie tutaj bogatki przelatywały, więc przelatują już całymi chmarami do nas tutaj.
Tak. No i to nam, tak. Tak, no więc obserwujemy naturę, poznajemy okolice, odkrywamy tak naprawdę tą naturę, która no na razie jest to jesień i zima, <laughs> tak naprawdę zima. Może to wszystko jest trochę uśpione, ale wygląda jak jesień.
Zima, która wygląda jak jesień. <laughs>
No i czekamy na pewno na wiosnę i nowy obraz, nowy widok nam się odsłoni.
No i pewnie na trochę zwiększoną częstotliwość wyjazdów, jakichś wycieczek rowerowych, więcej słońca, tak.
I słońca. Więcej słońca.
Może jakieś fajniejsze zdjęcia też będziemy mieli z tych różnych miejsc, które odwiedzamy na co dzień. Także u nas się dzieje bardzo dużo i chyba w ciągu tego roku wcale nie będzie się działo mniej.
Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long.